Znowu jest piątek, więc odcinek krótki, ponieważ idziemy na rynek. Krótki ten odcinek.
Uuu, mocny rym.
Jest piątek, więc krótki odcinek, bo zaraz idziemy chlać na rynek.
To było całkiem dobre.
Je le papa, aussi te façon, on les Bastille, on le Cotopirville, on le Robespierre, nous Covel, ou le Contemporain, Gerard.
Bo to już jest ostatni odcinek w tym tygodniu. Karol chce, żebyś sobie zdawał z tego sprawę, bo to ma być najlepszy odcinek, bo jeszcze przez cały weekend będą to oglądać i to będzie jeden odcinek na cały weekend.
Puszczacie sobie w niedzielę nasze odcinki?
Jest, jest rodzinny obiad, jest mama, tata, Marcinek i Kamilek i jest... O, puśćmy nowych lekkostronniczych, już są.
Puśćmy!
Mm, ta marchewka jest świetna.
Illinois oglądali seks.
Yy, Kryśka, wyłącz to.
Kryśka, wyłącz, to jest niedziela.
Nie słuchajmy tych głupków. Widz na czym polega.
Więc polega na tym, ale na czym?
Pani Kasiu...
Uuu.
Hmm.
Panie Andrzeju, co to znowu za tekst?
Panie, no panie...
Panie... Ja mam pytanie do was. Czy wy myślicie, że jak skończycie te wasze studia, to będziecie robić to, czego się uczyliście?
A nawet lepiej, dla tych, którzy skończyli już studia, pytanie moje na dziś, czy robicie to, co mieliście robić po studiach?
Jeżeli myślicie, że po waszych studiach będziecie robić wszyscy albo większość z was to, czego się uczyliście, to prawdopodobnie chyba jednak jesteście w grubym błędzie.
Albo studiujecie na A S P.
Mam kumpla na A S P i on może będzie robił to, co studiuje.
Przekaż mu, że będzie rozdawał ulotki.
Teraz?
Ty mu to powiedz, ja mu tego nie powiem. Jak się okazuje, tylko bardzo niewielki ułamek ludzi, którzy studiowali na A S P, robią rzeczywiście coś, co powinni robić po A S P. Tak samo jest z ludźmi, którzy studiowali stosunki międzynarodowe.
Gość nie pamięta w ogóle kierunku moich studiów.
Porównawcze studia cywilizacyjne.
Wszystko. Cywilizacji, debilu.
I co? I robisz podcast.
Ale o cywilizacji.
Proszę napiszcie na Facebooku lub napiszcie do nas maila lekkostronniczy małpa gmail kropka com, czy robicie rzeczywiście to, co mieliście robić po studiach, albo to, co w głowach mieliście, że będziecie robić po tych studiach. Jeśli studiujecie medycynę, to nie piszcie. Ale przynajmniej docencie, że są ludzie, którzy nie studiowali medycyny i muszą jakoś zarabiać na chleb, robią ten podcast.
Ale ci na medycynie to się musieli uczyć.
A ja to niby co miałem robić na tych studiach?
Jak pamiętam, to chyba dwa odcinki temu mówię, że nie chodziłeś na wykłady.
Bo to był mój akt sceniczny. Przepraszam, na pierwszym semestrze chodziłem prawie że na wszystko, na trzecim semestrze chodziłem prawie że na nic.
Ja zawsze chodziłem prawie, że na niektóre. Prawie, że na niektóre z tych prawie niewielu.
I powiem wam, że martwi mnie ten fakt. W Stanach idziesz na studia i robisz to, co miałeś robić na studiach. W Polsce idziesz na studia i robisz to, co miałeś robić bez studiów.
Ale raczej zastanówmy się nad tym.
Ja wiem dlaczego. Przerwałem ci wątek?
Oh, I'm sorry. Did I break your concentration?
To dlatego, że w Polsce skończenie studiów to nie jest nic nadzwyczajnego. W Polsce każdy kończy studia. Ten, kto nie skończył, ten to dopiero ma trudno w życiu. Tak.
Przyznajcie, większość studiów, na które się idzie, na trójach, bo na trójach, ale da się przejść.
Yep. Spadaj.
Jeżeli są te bardziej prestiżowe, typu prawo, medycyna, to faktycznie można z nich odpaść, ale potem jak się wyleciało na przykład z prawa, to można sobie iść na stosunki międzynarodowe, taki niewymagający kierunek i można go skończyć z palcem w dupie. <laughs> Włodku, nie chodź.
Nie, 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 prowadź, prowadź. Ja tu stanę za kamerą.
Chciałem wydać oficjalny komunikat. Od przyszłego tygodnia lekko stronniczy będę prowadził sam, bo Włodek się obraził. Włodku, powiedz coś widzom.
Aha.
Przykro im jest teraz, że ja siedzę tylko. Wiem, że wszystkie dziewczyny wolą ciebie.
Wszystkie dziewczyny wolą Włodka.
Więc czy nie zastanawialiście się przypadkiem nad tym, skończyłem liceum, mam w głowie pomysł na biznes, mam pomysł na jakieś życie, czy muszę iść na te studia? Odetnijcie się troszkę od tego, że wszyscy wam mówią, że macie iść na studia. Mówi wam babcia, mówi wam tata, mama, brat, siostra, masa członków rodziny, którzy już skończyli studia i powiedzieli, żeby żyć godnie w tym kraju, trzeba skończyć studia.
Prawdopodobnie większość z nich po studiach wcale nie robiła tego, czego się na studiach nauczyli.
No i właśnie.
Jeszcze jest jedna taka przypadłość w Polsce, a mianowicie to, co już zupełnie zostało zapomniane choćby w Stanach i w krajach Zachodu. Jak się zaczyna pracować gdzieś w wieku dwudziestu lat, to tam trzeba pracować do emerytury. No tak nie jest. Można pracę zmienić, można zacząć swój biznes
Główny przykład na to, że Polak potrafi bez pomocy innych założyć coś w internecie i zarabiać na tym miliony.
i siedzieć w piątek w domu.
Bo ty mi mówiłeś, że trzeba po prostu zrobić jakiś program w internecie. Tak.
No to robimy.
A ja cię posłuchałem. Powiedziałeś, że jak będziemy robić ten program, to będziemy mieli dużo pieniędzy. A ja jeszcze nic nie zobaczyłem. Wprowadzamy nową rubrykę w naszym programie o nazwie...
Temat, który nas nie interesuje i pozostawiamy go bez komentarza. W dzisiejszym odcinku tejże rubryki W dzisiejszym odcinku W dzisiejszym odcinku tejże jakże interesującejże rubryki, że W dzisiejszym odcinku W dzisiejszym odcinku Siła!
Zrób to bardziej telewizyjnie, ja ci pokażę. Ja spróbuję jeszcze raz, okej? Za długo. Jeszcze, spróbuję jeszcze raz. Połknąłeś rybę? Ślepy pies dostał psa przewodnika. Wszystko. A grupa na Facebooku to?
Zacznij pisać bez emotikonek, a wszyscy pomyślą, że jesteś wkurwiony.
Tak mam.
Flagowym przykładem jest właśnie Włodek. Włodek wszystkie maile, choćby był radosny, kwiecisty, choćby go dziewczyna kochała, on zawsze pisze bez emotek.
Tak? Tak jesteś mądry? Tak? Tak? Bo jeszcze nie skończyłem. Aha. A czy, a czy to jest pojemnik na kartę pamięci? Aha, aha. Czyli to, czy to nie jest twój holder?
Już niedługo weekend, będziecie robić wszystko, na co nie pozwala nasza religia, na co nie pozwalają nasi rodzice. W poniedziałek pójdziecie pijani jeszcze do roboty, na wykłady jakieś nudne, więc na pewno w poniedziałek o osiemnastej kolejny odcinek Lekkostronniczego. Bawcie się dobrze, żadnych rymów, idziemy chlać. Włodek, powiedz coś miłego naszym znajomym.
Kochamy was. Ten weekend wszyscy oni będą jacy? Lekko stronniczy.